Książki, łóżko, rozmowy, jedzenie i wygłupy. Nachalna promocja czytelnictwa tylko w Barłogu Literackim. czterdziesty siódmy odcinek Barłogu Literackiego.
Tak.
Bardzo dzisiaj girl power, feministycznie i wiadomo dlaczego, ponieważ w całym... Nie widziałam tego, ponieważ w całej Polsce idą manify i mamy nadzieję, że wy też byłyście, byliście na ulicach tego dnia albo zaraz pójdziecie, w zależności od tego, w którym mieście mieszkacie, a jeżeli jesteście poza granicami Polski, a wiemy to, że poza granicami nas również oglądacie, wiemy to, bo mamy wasze adresy, bo żeście nam wpłacili pieniądze, a my żeśmy wam wysłali nagrody.
Wiemy to.
I że tam też się odbywają manifestacje w, obr- tak, w obronie praw kobiet i sam Dzień Kobiet to ósmego marca, czyli najbliższa środa.
Tak, to międzynarodowy. Masz.
Cały świat strajkuje, a my razem z nim. Zanim jednak powiemy, że ten tramwaj dalej nie pojedzie, dla was specjalnie dziś Beavis i Butthead.
<laughs>
E, opowiemy o tym, co ostatnio przeczytałyśmy. E, I share, tak, tak, mamy dzisiaj dwa kotki share.
I share to było.
E, I opowiemy również o tym, co um, warto zrobić papierowego. Może nawet się zmieści poezja. To co?
Będziemy próbować.
Zaczynamy od osobliwych?
Tak. Tak, zacznijmy od osobliwych specjalnie i wyjątkowo nadlatują.
Już, zaraz chwilę. Antykwariat Kwadryga. Na koniec programu jeszcze wspomnimy o tym miejscu, a na razie przy okazji książek osobliwych.
A już się zapatrzyłam, tak. Książka osobliwa jest, no można powiedzieć, nadal aktualna, choć wydaje się z pozoru y, przestarzała i przestraszna, nawet bym powiedziała.
Aha.
Doktor Józef Macko napisał, wiedziałam, że zrobisz ten żart.
I jego macki.
Nierząd jako choroba społeczna nazywa się ta książka, moja droga koleżanko.
Beavis i Butthead. Ho, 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 ho.
Nakładem Polskiego Komitetu Walki z Handlem Kobietami i Dziećmi akurat się ukazała, więc wyobraź sobie, że była taka instytucja w trzydziestym ósmym.
To jest słuszne. Taka lastrada.
Taka lastrada ówczesna, tak jest. Jest to bardzo ciekawa kompilacja analiz i rozwiązań, kompilująca na przykład takie zagadnienia jak fiz- fizjognomia narzo- nierządu, narządu, tak, ale to jest o tym narządzie, który jest nie, nie, unierządowiany, tym, tym tutaj, kobiecym, ale to tak śmichy chichy, ale to jest naprawdę bardzo mądra pozycja, która klasyfikuje przestępstwa seksualne po prostu, takie jak Prostytucja, gwałt, uwiedzenie do nierządu, nadużycie nieświadomości seksualnej.
Na rządu. To różnica. Tym? Aha. Mhm.
Miesza je z tym, co my byśmy dzisiaj nazwali życiem seksualnym nieuregulowanym, czyli konkubinatem, cudzołóstwem, które jest tak, no, czy po prostu sypianiem z...
I zboczeniami innymi.
No, jakby miesza to, co się nam się wydaje normalnym i jakby zdrowym, mieszczącym się w normach społecznych zachowaniem, z tym, co my też dzisiaj uznajemy za spo- przestępstwo.
<laughs> Mhm.
Nazywa to nierządem i znajduje różne sposoby e, radzenia sobie e, z tym nierządem i za, zarazy wenerycznej spowodowanej tym nierządem. Więc e, no bardzo jest to ciekawe, jak ta historia seksualności polskiej się pisze przez tę książkę.
Mm.
Ona też analizuje to, jak, jak nierząd się walczy się w innych krajach, ale na przykład też dodaje do tego jako trzeci, trzeci duży rozdział książki Handel kobietami, jak zwalczać ten handel, tak? Jakby więc no bardzo dużo, że tak powiem brzydko, grzybów w barszcz, ale wydaje mi się, że to poglądowo dla jakiegoś dobrego antropologa czy seksuologa, historyka bardzo ciekawa, e, bardzo ciekawa rzecz, nierząd e, i jako choroba spo- społeczna.
Mm. Tak. Aż się tak jakoś zamyśliłam nad tym wszystkim i zupełnie nie wiem, jak płynnie przejść do mojej kategorii ciekawostek z papiernika.
No bo to strasznie ciekawe. Bardzo osobliwe.
Um, może po prostu zaprezentuję, co ja dzisiaj przygotowałam, nie, nie, nie starając się za wszelką cenę połączyć z, z książką, o której wspominałaś.
Jak homunculus to jest taki hom, homunculchutnik.
<laughs> Dziękuję ci. Jest to lalka, mała Sylwia, jak widać, która ma wszystko, co trzeba, bo jest tiul, są, są perły, są piękne buciki, sukienka w groszki, no i oczywiście różowa grzywka. Ala Makota, firma, która produkuje lalki i jeżeli jedzie się do Augustowa, jest się pisarzem bądź pisarką, to jest duże prawdopodobieństwo, że pod koniec spotkania autorskiego dostanie się ten oto wzruszający prezent. Podobno Szczygieł i Springer dostali um, też lalki ze swoimi podobiznami, więc um, być może dos- kiedyś będzie jakieś zapoznanie tych wszystkich lalek.
Coś tak się dziwi.
Um, proszę bardzo, możesz.
Cześć, chutnik.
Hello, hello.
Hello.
E, dlaczego lalka w papierniku? Ano dlatego, że kiedy moja koleżanka z... To nie jest moja zabawka, to jest zabawka tych sierściuchów. Kiedy moja koleżanka z zespołu dowiedziała się, że dostałam taką lalkę, to ym, zaraz potem na próbę przyniosła mi ten oto prezent. Jest to moja gitara basowa, która zresztą nazywa się Gienia, specjalnie zeskanowana i wycięta, a następnie przysposobiona do tego, aby mała Sylwia była jak najbardziej podobna do dużej Sylwii.
O.
Co chcę przez to powiedzieć? Lalki są dla dorosłych i nie mówię o tych lalkach z tych sklepów, tylko o prawdziwych lalkach i wszystkich gadżetach. No teraz dopiero doszło, nie? Rząd, no, no, no.
Bożeż ty mój. E, I lalki, i mało tego, ja ci powiem, Sulejowa, weź się.
Już.
<laughs> Mówię ci, e, że wydaje mi się, że do tej lalki jeszcze by idealnie pasował taki domek dla lalek. Albo na przykład nowa garderoba. Ja jestem jak na tak i jak tylko będę miała nieco więcej czasu, to wypisuję po prostu laleczkę chutnik. <laughs>
Wymyśliłam przejście jak Dzień Dobry T V N, nie możesz mi tego odebrać teraz.
No, uwaga.
A teraz uwaga, do prawdziwego domku dużej chutnik zaglądamy. <laughs> Teraz już jestem poważna.
Dorota Wellman.
Dorota Wellman.
Beavis, zaczęliśmy od Beavisa i Buttheada.
Weź pokaż tak, karteczkę pokaż.
Ale co, czytaj, bo umrzesz?
Tak.
Czy uspokój się i przestań?
<laughs>
Proszę bardzo.
Tak. Zrobiłam to przejście w stylu telewizji śniadaniowej, ponieważ y, książka Jak oni pracują y, Agaty Napiórskiej z podtytułem Rozmowy o pasji, o pracy, pasji i codziennych sprawach polskich twórców, wydane właśnie przez wydawnictwo W A B. Y, zawiera też to, jak y, z pasją y, i pracuje codziennie Sylwia Chutnik, pisarka polska.
Tak, to ja pracuję codziennie.
W swoim domeczku, przy swoim biureczku.
Tak. No, z kredytem we frankach.
E... <laughs> Sylwia, jak również inni pisarze, artyści, architekci, rysownicy, fotografowie i tak dalej, znaleźli się w tym, w tym spisie, spisie powszechnym pracujących ludzi, pracujących twórców, przepytani przez Agatę Napiórską, na co dzień też dziennikarkę i naczelną magazynu Zwykłego Życia oraz tłumaczkę.
Tak. I inicjatorkę festiwalu Niech Żyje Papier, którego kolejna edycja już na początku kwietnia.
Dokładnie. Tak, już serdecznie zapraszamy i się...
Ja też jak po prostu z telewizji śniadaniowej wszystko dobrze.
Tak, i się cieszymy.
Tak.
E, I, e, i cóż, jest to, jest to rzeczywiście spis przeróżnych osobliwych lub mniej osobliwych zachowań, które sprzyjają e, temu, żeby z tą pracą twórczą na co dzień sobie radzić, żeby ją wykonywać, albo żeby ją twórczo postponować.
Tak.
E, i, e, i tutaj o, pisarka Chutnik e, przyznaje się do tego, że na przykład bez kalendarza ani róż i że jest to rodzaj fetyszu, na którym i kotwicy, która sprawia, że w ogóle funkcjonuje.
Postponować.
Ale też bardzo mi się spodobało to, że na przykład dzielisz biurko ze swoim towarzyszem życia i że tak spychacie swoje nawzajem.
To akurat mi się w ogóle nie podoba, ale no...
Nie. No ale to, że to się udaje, to mnie się na przykład podoba.
<laughs>
I to, że jest, jest to możliwe w ogóle.
Tak, znaczy to jest wersja własnego pokoju Virginii Woolf, własne biurko.
Tak, dokładnie. Tak.
<laughs>
A, ale że generalnie też twój, twój czas jest tak podzielony, że jak możesz sobie wpisać jedną czynność, którą wykonujesz przez cały dzień, i czy to jest twórcze pisanie w oborach, czy wakacje, jest to dla ciebie tak przedziwna sytuacja komfortu, bo inaczej masz wszystko rozpisane.
To fakt. Tak.
I, i nawet jeśli nie piszesz w danym momencie, to już myślisz nad pisaniem albo, albo się zastanawiasz, jak poprawić to, co już napisałeś. No, jesteś Chutnik moim stachanowcem po prostu.
Teraz na przykład o tym myślę.
I przepraszam, że tak tobą głównie reklamuję tę świetną książkę, gdzie jest dużo wspaniałych twórców.
<laughs> Ale oczywiście reklamuj mną.
Ale, ale twoja twórczość jest mi bardzo droga i twoja codzienność jest też moim udziałem po trosze, więc dlatego tak
Nie mam nic przeciwko.
W końcu dzielimy łóżko już od roku.
Mnie to wzrusza. No, no właśnie.
<laughs>
Jestem wpisana w twój plan dnia, w kalendarzyk.
Jest napisane Sulejowa, godzina odtąd dotąd.
Jakby ktoś, kogoś interesowało, jakby kogo może, no już powiem, coś jeszcze poza Sylwią Chutnik w tej książce, to jest tam Kasia Bonda, Jacek Dehnel, Michał Rusinek, Józef Wilkoń, Jan Koza, Iwona Chmielewska, Edward Lutczyn, Sapkowski.
Strasznie taka różnorodność, ale bardzo ciekawe to jest wszystko.
Bardzo to jest ciekawe. No najbardziej oczywiście y, ciekawe są też rzeczy, które są najbardziej dziwaczne. Nie będę Państwu odbierać przyjemności grzebania w tych wszystkich ekscentryzmach, y, ale na przykład y, Mariusz Szczygieł musi mieć rozgwiazdę dokładnie w jednej trzeciej długości biurka, tak tajemniczo powiem. <laughs> Więc jak oni pracują?
Te nasze małe dziwactwa dnia codziennego.
Tak, wspaniała, wspaniała książka. Bardzo polecam. I z poczuciem humoru napisana i dużą e, czułością dla artystów tych dziwnych stworzeń.
Eee. To teraz, <laughs> to teraz ja, nie pisząca i nie planująca, ale czytająca i opowiadająca o tym.
Dziękuję Ci za tę demonstrację. <laughs>
Dziś dwie książki. Jedna to piękna, piękna książka, graphic novel Wilki z Nowego Meksyku Williama Grilla z serii Krótkie Gatki, która to seria od jakiegoś czasu raczy nas wspaniałymi wydaniami.
Mm.
Krótkie Gatki, czyli Kultura Gniewu. I teraz to będzie fantastyczna pętla, ponieważ Agata Napiórska tłumaczyła <laughs> tłumaczyła tę książkę, która dedykowana jest wszystkim czworonożnym przyjacielom.
Tak. Kiedy ona znajduje na to czas? Jak ona pracuje?
Jak to zwykle bywa przy takich opowieściach, jest dużo przyrody, dzikiego zachodu, trochę takich chłopackich wypraw, ale też mądrości. Pozwolicie, że przeczytam fragment.
Mhm.
Od czasów Lobo, czyli wilka tytułowego bohatera, moim najszczerszym życzeniem było uświadomienie ludziom, że wszystkie nasze rodzime dzikie zwierzęta są niezwykle cennym dziedzictwem, którego nie mamy prawa niszczyć ani odbierać do niego dostępu naszym dzieciom. Panie Szyszko, pakuj się, bo pana czas naprawdę jest już policzony i za to wszystko, co robi pan złego, co robi pan i zwierzętom, i ostatnio drzewom, kiedyś przyjdzie do pana właśnie wilk z Nowego Meksyku i zje pana po kawałeczku. Tako rzecze wróżbitka Sylwia. Tyle mam do powiedzenia. Piękna książka, yy, jakże niestety na czasie, a z drugiej strony też ucząca dzieci yy, podejścia do pięknych książek i estetyki.
Ja mam świetne podejście, na przykład macam.
Proszę bardzo, masz świetne... <laughs> Tak, bo ona jest też trochę wypukła, więc można sobie idealnie się z nią zabawiać.
Mhm. Tak.
A tymczasem jeszcze kolejna książka, która zarazem jest Konkursę, nagrodą w konkursie dzisiejszego odcinka. Jak zwykle na Wasze odpowiedzi czekamy. Uwaga, uwaga, na Facebooku w komentarzach, a nie w komentarzach pod tym odcinkiem na YouTubie.
Tak, to jest bardzo ważne, bo tak wielu z nas robi.
To jest ważne.
No.
Tak, więc zwracamy uwagę, że Facebook, a nie, a nie YouTube. Bartosz Żurawiecki i ja przyznam się, że przed tym programem ćwiczyłam, jak mam to powiedzieć, wy, wymówić właściwie tytuł, Do Lolelaj. Lolelaj, dobrze, udało mi się, nie Lolelaj. To jest klub gejowski, fikcyjny, niefikcyjny na mapie Warszawy, do którego e, główny bohater e, chadza i, e, i w którym ma wielu przyjaciół tworzących taką coś w rodzaju nowej rodziny. E, I jest to bardzo czuła opowieść, nie jak Lubiewo, bo to są raczej e, e, geje z, powiedziałabym, klasy średniej, a może i wyższej, więc to są zupełnie też inne historie i opowieści i bohaterowie.
Tak.
E, ale czuła właśnie przez to, że w tym tytułowym barze, klubie, knajpie tak naprawdę rodzi się jakaś taka wielka, wielka rodzina, która czasem ze sobą sypie, ale głównie ze sobą pije, je, no i gada o życiu oczywiście. A naszym konkursowym pytaniem, gdzie za odpowiedź możecie wygrać właśnie tę książkę, konkursowym pytaniem jest to, czy wy macie jakieś takie miejsce, z którym jesteście bardzo związani. To może być klub, no właśnie, może być jakaś restauracja, knajpa, w której spotykacie się bądź spotykaliście się z przyjaciółmi, taka, która mogłaby być bohaterem właśnie tego typu powieści.
Ja mam taką knajpę, wiesz?
Ja też mam taką. Jaką? Jaka to jest? Jadłodajnia. Ja chyba regeneracja jakaś jednak. No, w każdym, no tak, to fakt.
To przynajmniej jeszcze ją masz. Flip, flip.
W każdym razie czekamy na wasze odpowiedzi do poniedziałku, do północy. Będziemy kończyć powoli, tak się jakoś rozgadałyśmy.
Mhm.
Na koniec jednak jeszcze o antykwariacie Kwadryga, a raczej o, o tym, co planujemy. W związku z tym, że powoli zbliża się nasz pięćdziesiąty odcinek, a zarazem będzie to rok, od kiedy siedzimy sobie na łóżku i gadamy, będziemy chciały, chcieli zaprosić Was dwudziestego szóstego marca na Bibę, która będzie spotkaniem z nami, spotkaniem z jedzeniem, piciem, połączone z gościem literackim, ale też, no właśnie, ale też elementem muzycznym.
Robimy to. Nie jednym nawet.
Wszystko to odbywać się będzie w antykwariacie Kwadryga na ulicy Wilczej w Warszawie. dwudziestego szóstego marca to jest niedziela, mniej więcej około dwunastej, jak już tak wstaniecie i się ogarniecie, to zapraszamy Was serdecznie. Jeszcze tysiąc razy będziemy o tym opowiadać i Was spamować ze wszystkich stron, a na razie kończymy również dlatego, że dzisiaj koty są po prostu tragiczne.
Tak. Strasznie się bawią wszystkim.
Tak, i hałasują potwornie. I chciałam powiedzieć, że jeden z kotów zaczął ym, drapać moje rajstopy ze szwarowskimi, ale tak było.
Potwornie. On już nie tak skar- skarży pyta.
Dlaczego? Ja muszę to powiedzieć. I moje po prostu prawdziwe perły teraz poniewierają się gdzieś po podłodze. Żegnam Państwa. Aha, i girl power.
No właśnie, właśnie. Whatever. Mm.
Girls, I want girls and whiskey. Girls and whiskey, fun. I want fun and party. Fun and party. They tell me, boy, you're never having fun. They never let me go. Let's go. I rather like to trash and burn, cause I just want sex, sex, fucking roll, girl. I want girls and whiskey. Girls and whiskey, fun.